Już jest 3-4?
Tak.
Jest już 3-4?
Tak.
A jesteś pewna?
Tak.
No dawaj, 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 ej! Dawaj!
Moją taktyką było taki taniec łamanie. Zrobię wszystko, żeby fajnie wyglądało.
Jestem królową parkietu. No i nic więcej nie powiem na ten temat. No, Anastazja, co ja mogę powiedzieć? Taniec bogów. Naprawdę, wszystkich w jednym ciele.
Dałem po prostu wszystko z duszy. Jak czułem, to bioderka latały i zaprezentowałem to, co potrafię.
Panowie zapomnieli, że twerkuje się tyłkiem, a nie czym innym, ale to i tak fajnie się na to patrzyło.
Kiedyś było tak, że tańczyłem na wieczorach panieńskich i rozkręcałem imprezy.
No Michał to naprawdę tak tańczył, że ja zachciałam być z nim w pokoju.